No to już nie będzie odwrotu. Niech ta okazja będzie okazją, żeby się pogodzić wszyscy. Kości niezgody zakopujemy, zaczynamy nowy etap. Po krótkiej przemowie zaprosiłem wszystkich do środka, ale niektóre osoby były trochę podejrzliwe. Chciałbym teraz wam wszystkim pok pokazać wnętrze mojej bazy. Zapraszam, ja mogę wejść pierwszy. Marcin, Marcinem nie wejdzie. Marcin <laughs> nawet! Co jest? Zapraszam tutaj, cofnijcie się trochę, tutaj jest taka drabina. Zapraszam na piętro wyżej. Zapraszam, za, zapraszam, wszyscy na, na górę. W końcu wszyscy dotarli do ustalonego miejsca. Przed ostatecznym aktywowaniem T N T chciałem wypowiedzieć ostatnie słowa, ale stało się to. Dobra, panowie!
Pierdziele.
W tym...
O kurde!
O kurde! Furson teraz! Furson, dawaj! Dawaj!
O kurde!
Ja. Binks zniszczył jeden blok, a za ścianą było od razu T N T, dlatego od razu zniszczyłem schodek, aktywowałem T N T i dałem sygnał Fursonowi, aby nas wytepał.
Nie wiem, co się dzieje. Nie, nie wiem, co się dzieje.
Miały być dymy! Miały być dymy!
Aha. Wiedziałem, wiedziałem.
Mój komputer nie żyje.
Mój
Uciekłem! Uciekłem!
Czy ktoś tam jeszcze żyje? Czy ktoś tam jeszcze żyje? O kurde.
Asasinek żyje, asasinek
Ja żyję, ja żyję, ale nie mogę stąd wyjść! No nie, padłem!
O kurde, ja umrę też! Marcin niestety umarł, Biblet dla Marcina. W trapie zginęło aż dziewięć osób. Po chwili od razu zaczęli organizować na nas koalicję.
Rozporządzam ogólnoserwerowy sojusz na Felipezę, nie?
Ja proponuję, żeby Felipeza i jego cały team poszedł na y, likwidację, to co Xertex miał.
Egzekucja.
Egzekucję, o, o, na egzekucję.
Ciekawe, ciekawe. T N T wybuchało ponad pięć minut, ale wleciałem do środka, aby nie zniknęły nasze dropy. Dobra, wlatuję tam. Czy wy chyba nie jesteście świadomi tego, co wy zro zrobiliście mi oraz Plumiemu oraz Kisielkowi?
A co ty przed chwilą zrobiłeś?
Odwdzięczyłem się za to, co wy zro zrobiliście.
Jesteśmy kwita, jest jeden za jeden.
Nie, no, chyba że mnie przeprosicie jakoś Plumiego i Fursona.
Aha, no, no.
Aha, aha, aha.
no, no oczywiście, tak.
To ty mnie przeproś też.
Nie.
Też chcę.
Najpierw ty.
Nie, najpierw ty.
Dobra,
Nie, najpierw ty.
Jak dzieci.
Na tamten moment dosłownie cały serwer chciał nas zaatakować poprzez koalicję, którą właśnie organizowali.
Bierz bezbronnych cywili, żeby zrobić przed trapem.
Potwierdzam. Potwierdzam.
Stary, dla większego dobra.
Mądrze gadasz
To jest ofiara dla większego dobra. Oni, oni się poświęcili, stary.
Nie, nie, nie.
Ja rozumiem.
Panowie, pamiętajcie, że śmierć tych bezbronnych ludzi to jest po prostu następstwo tego, co wy zrobiliście. Wy macie krew tych ludzi na rękach.
No właśnie, to właśnie zaczęło. Dobra, no to steamujcie się na nas. Powiem tak, my, jacy, my jako bohaterzy tego serwera, Plumi, Furson, ja, Kisiel, bohaterzy serwera, będziemy walczyć ze złem.
Bohaterzy Dla kogo? Dla Picture, dla
Będziemy walczyć dla całej reszty graczy, żeby ten serwer był lepszy.
A przez to, że Felipe za takie rzeczy odwala, no to Lumi i Furson też się zniżają.
Plumi, Furson, wy słyszycie, co, co oni gadają?
Słuchaj, takie rzeczy się wydarzyły, że ty zacząłeś być chamski.
Ja muszę teraz...
No dokładnie! Po całej akcji podzieliłem z Plumim i Fursonem dropy porówno i je otworzyliśmy. Trzy,
I teraz mam.
O, ej!
Ej, oddaj mi!
Trzy.
O, nie, elytra zwykła. Co masz?
O kurde, co jest?
Co to jest?
Spo